Cześć wszystkim, niedziela, godzina 12:00 i myślę, że odcinek, który powinien obejrzeć każdy miłośnik dwóch kółek, czterech kółek, ośmiu kółek, sześciu kółek i wielu, wielu innych. Znajdujemy się na Kaszubach w Muzeum Techniki Wojskowej Gryf, czyli obowiązkowym, ale uwierzcie mi, że obowiązkowym miejscu na mapie każdego miłośnika motoryzacji, jeżeli chodzi o zwiedzanie. Po prostu masa rzeczy, jaka tutaj jest, pojazdów bojowych, pojazdów cywilnych, pojazdów, które służyły tak naprawdę przez lata, jest warta i godna uwagi, ale nie tylko. Bo jest też wiele atrakcji, ale nie będę Wam spoilerował. Wystarczy, że sami sobie obczaicie na ich Facebooku, który jest w opisie. Natomiast bohaterem dzisiejszego odcinka będzie pojazd szkoleniowy Scott, czyli no, zaraz Wam go pokażę. Natomiast jest on wyposażony w silnik z Tatry, czyli czeska konstrukcja. I silnik jest godzien dzisiejszego odcinka, dlatego że jest to silnik, który nie posiada panewek.
Co?
Natomiast chyba dobrze wiecie z ostatniego odcinka, który tu się odbył na temat, o, pokaż Stasiu, rozrządu na Wałku Królewskim, a jak ktoś nie widział, to niech sobie znajdzie, że wiele albo bardzo wiele zastosowań i nowości technicznych tak naprawdę zawsze było odkrywanych najpierw w technologii wojskowej, a potem było adaptowanych do technologii cywilnej, albo jeżeli się nie opłacało, bo na przykład się nie psuło, to do technologii cywilnej nigdy nie doszło, no bo jeżeli jest dobre i się nie psuje, to po co to zamieniać? A dzisiaj ze mną, no właśnie, o tym pojeździe opowie genialny człowiek, który tutaj pracuje, utrzymuje, serwisuje te wszystkie maszyny, które są na chodzie. Wszystkie maszyny są na chodzie, czyli Mariusz. No i co? Po prostu koniec łysy ględzenia, schowaj swoją twarz i pokaż, co masz do pokazania tutaj. Cześć Mariuszu.
Witam.
Mariusz, co to jest za motor?
Jest to silnik, akurat ten tutaj model to jest silnik Tatry zamontowany w pojeździe wojskowym Scott. Był to pojazd wszechstronnie używany przez Wojsko Polskie w Układzie Warszawskim między innymi.
Powiedz mi, to jest silnik benzynowy czy diesla?
To jest silnik diesla. Jedna taka ciekawostka, najważniejsza, to jest, nie ma panewek na korbach głównych, są łożyska rolkowe. Ten patent to już stosowali w czasie II wojny światowej Niemcy w silnikach Maybacha, w czołgach między innymi.
Powiedz mi, a czym to było lepsze od panewki?
Ciężko mi to powiedzieć, no produkcja wału korbowego odbywała się w elementach. Jeżeli silnik tutaj ma na przykład 8 cylindrów, wiadomo, tych korbowodów jest pewna ilość. No pewnie dążyli, żeby to usprawnić, ułatwić produkcję tych wałów.
Ale serwisowałeś pewnie takie silniki nieraz. Wydaje ci się z perspektywy czasu, że to jest trwalsze rozwiązanie?
Nie mam w sumie do tego zdania, bo do tej pory też człowiek zawsze uważał, że łożyska igiełkowe to spotykał do tej pory w silnikach dwusuwowych, na korbowodach, na wale były łożyska, no i one tak słabo wytrzymywały, bo jednak smarowanie tą mieszanką paliwową w dwusuwach, no to różnie, trochę za dużo oleju się dodało, powstawał nagar, to powodowało
Mhm.
Powiedz mi, wejdę w słowo, tu widzimy tłok, oczywiście znowu potężna, wielki, wielki tłok i widzę pierścieni ponadnormatywnie niż 3, czyli tak jak w ciągniku ich jest pewnie 5.
Niszczenie już łożysk.
Lecimy do...
I tutaj jest fajnie pokazane, jak wał był skręcany. Łożysko jest osadzone, wał był dzielony i są śruby.
Mhm.
Na śruby po prostu skręcane.
Czyli mamy wał skręcony, no bo inaczej byśmy łożyska nie nałożyli.
Tak, inaczej łożyska nie założymy.
A wczoraj właśnie dyskutowaliśmy na ten temat, jak tu nałożyć łożysko, czyli jednak wał w tym momencie...
No, wał jest z elementów składany i teraz no nie wiem, no też musi być na pewno wyważony jakoś, no technologicznie, no był to jakieś tam wyzwanie.
Nie no, jest to wyzwanie, ale ten silnik ma jeszcze jedną ciekawostkę, bo mówię, że on ma suchą...
Suchą miskę olejową jest to dobre, bo silnik może działać nie uszkadzając się na różnych przechyłach. No, w pojazdach wojskowych jest to bardzo wymagane.
Mhm.
Jest osobny zbiornik oleju, tak jak w czołgu są pompy, które przetłaczają olej, który po smarowaniu spływa na dół, jest automatycznie przetaczany do zbiornika i ze zbiornika pompa pobiera cały czas na okrągło i pompuje.
Mhm.
Można zobaczyć przekrój łożyska, jak wygląda. Rolki są w koszyku osadzone i są bieżnia zewnętrzna, wewnętrzna
Jeżeli chodzi o układ rozrządu, to tutaj mamy idealny przykład OHV, czyli wałek rozrządu znajduje się,
w korpusie, w bloku silnika.
tak, dokładnie, za pomocą długich lasek, czy tak to nazwijmy, tak naprawdę zarządza nam zaworami, synchronizuje wszystko. Ale bardzo ciekawe jest to, jak ten rozrząd został rozwiązany. Dlatego, że widzimy tutaj rozwiązanie na zębach, ale zębach ukośnych.
No, żeby wyciszyć, ciszsza praca, no i generalnie bardziej wytrzymałe. I z tego rozrządu jest od razu napęd przeniesiony na pompę wtryskową.
No właśnie, czyli mamy bardzo trwałe, to jest akurat bardzo trwałe rozwiązanie.
Jeszcze taka ciekawostka, bo ten silnik jest chłodzony powietrzem, czyli nie mamy płaszcza wodnego. Cylindry i głowice są żebrowane. No i z rozrządu od razu u góry mamy napęd na wentylator.
A no tak. Tutaj samo to koło górne wałkiem idzie.
Tak.
No czyli projektowane, żeby się nie zniszczyć w polu walki, żeby zapewnić tutaj jakby...
I dzięki. Tak, żeby zapewnić jak najmniejszą obsługę, miało być to trwałe. No generalnie chłodzone powietrzem silniki to tak słabo zdawały egzamin do końca, bo jeżeli jakiś wyciek oleju był, potrafił za użebrowanie zapylić, olej wiadomo przyciąga kurz. No i tam były problemy z uszczelkami, przedmuchiwał.
Dobra, i mamy teraz tak, koło zamachowe, tak, jeżeli dobrze myślę.
Wał korbowy. Na wale korbowym jest osadzone koło zamachowe. Na kole zamachowym jeszcze mamy też uzębienie, które właśnie przekazuje nam napęd na rozrząd, następnie przez koła skośne do pompy wtryskowej i wentylatora, a na dole możemy zobaczyć jeszcze napęd na pompę olejową, która nam wytłacza, wyciąga, zasysa, zbiera olej z miski olejowej.
Dobra, i dalej jest to przekazywane. Znowu widzę
Dalej idzie, przekazane jest na
skrzynię biegów.
skrzynia biegów, jeszcze sprzęgło, ale jest jeszcze taki przekaźnik, bo silnik w Skocie jest wyżej umieszczony, dlatego no zastosowali taką przekładnię zębatą, żeby obniżyć skrzynię biegów, masę pojazdu.
Mhm. No właśnie, bo w normalnej wartości to wszystko byłoby na jednej wysokości teoretycznie. No dobra, to przejdźmy kawałek do skrzyni.
No i zawsze w tych pojazdach był problem z wałkiem, który przekazuje z wału korbowego na przekładnię. Ten wałek no jednak nie wytrzymywał. Naprawdę kierowca musiał umiejętnie tym operować, żeby on wytrzymał. No ale jeżeli ktoś już tym pojazdem jeździł, to zawsze w zapasie miał ten wałek. Po NRD w Niemczech zostało kilkadziesiąt sztuk Skotów.
No tak, czyli... Mhm.
No i Niemcy próbowali tam też silnik MANA zastosować, tam próbowali jakieś przeróbki robić, się okazało, mocniejszy silnik, to już nic w tym pojeździe nie wytrzymywało.
No właśnie, tutaj...
Silnik był dopasowany do
Czyli mamy przejście ze skrzyni biegów. Skrzynia biegów w ogóle...
sprzęgło, skrzynia biegów.
Tak, sprzęgło, <laughs> zobaczcie, sprzęgiełko, tak? <laughs> Same sprężyny tutaj na docisk. No powiedziałbym. To jest bardzo fajne, fajne rozwiązanie.
Skrzynia biegów no też jest ciekawa, bo wpinamy bieg, wciskamy sprzęgło, puszczamy i bieg zaskakuje. Jedziemy, przełączamy bieg dźwignią i dopiero jeżeli po wciśnięciu sprzęgła i puszczeniu automatycznie przerzuca ten bieg.
Czyli to jest taki trochę automat?
Półautomat można powiedzieć.
To tak, bo mamy to jakieś hydrauliczne rozwiązania.
No, jeżeli to już wszystko jest naprawdę dobrze wyregulowane, to wszystko ładnie się tym jeździ, ale wyregulować to, jeżeli ktoś no, nie ma pojęcia, jest naprawdę ciężko.
Mhm.
Jest to sterowane wszędzie pneumatycznie. Jeżeli popatrzymy tutaj na te wszystkie wałki, łańcuszki, te sprężareczki, naprawdę pojazd jest bardzo skomplikowany.
Dobrze, czyli następnie mamy przeniesienie ze skrzyni na skrzynię rozdzielczą, jak się nie mylę.
Skrzynia rozdzielczą, która przekazuje nam napęd na przednie osie i tylnie.
Natomiast jedna rzecz tutaj w środku, ta regulacja, przesuwność tego urządzenia,
Wszystko mechanicznie już.
wszystko jest mechaniczne. Patrząc po zębach, to chyba nie były elementy, które często ulegały uszkodzeniu, jeżeli chodzi o...
No raczej nie. To akurat były elementy. No, największy problem był właśnie z tymi skrzyniami biegów. Było to sterowane zaworem pneumatycznym. No to do tej pory co rusz ktoś wydzwania, szuka tych elementów i próbuje się dowiedzieć, jak to zgrać, jak to wyregulować wszystko.
Właśnie próbuję to ruszyć, ale tutaj nie mam tyle siły. Dalej mamy ciekawe rozwiązania, bo tutaj mamy łańcuch. Łańcuch co on spinał tak?
To jest napęd do wciągarki.
Czyli...
Trochę śmiesznie to wygląda, ale po prostu w ten sposób zbudowali napęd. Był przekazywany do przodu i było można zastosować wciągarkę. <laughs>
Okej, czyli przechodzimy do następnego tutaj napędu i widzimy otwarty dyferencjał. No dyferencjał.
Dyferencjał, tak, między przednim a tylnym dyferencjałem jeszcze jest też skrzynia, no taka rozdzielcza można powiedzieć, która przekazuje nam napęd na wałek, następnie na Śruby. Ten pojazd mógł pływać, co jest ciekawe.
Znaczy coraz bardziej się robi zwariowany ten odcinek, bo mamy pojazd, który ma napęd na 6 czy 8?
No, 8 kół.
Na 8 kół. Właśnie w ogóle nie wyszliśmy, że tutaj jeszcze ze skrzyni rozdzielczej idzie wał na przód, tak?
4 osie.
Dobrze myślę? No. I napędza jeszcze wszystkie osie. Czyli do tego nie dość, że wjedzie wszędzie, to jeszcze może pływać. Pewnie wartości jakichś prędkości zabójczych nie osiągał ten pojazd, ale w terenie radził sobie bardzo dobrze.
Nie.
No dobra, to jeżeli chodzi o ciekawostki, to coś jeszcze tutaj znajdziemy?
Tutaj nie, no to idziemy teraz zobaczyć ujęcie, tylko klucze wezmę, otworzę Scotta całego.
O, chodźcie.
I wtedy można zobaczyć, jak te wszystkie mechanizmy, jak to zostało w pojeździe zabudowane.
Dobrze. Dobra, mamy to za nami, zaraz pokażemy Wam w środku. Natomiast z danych technicznych warto powiedzieć, że rok produkcji na przykład tego modelu to jest mój rok, czyli 1986, mam nadzieję, że nie 14 marzec. Natomiast dane techniczne są oczywiście imponujące, czyli pojemność 12 litrów, myślę, że bardzo słuszna. Niewysilony, zaledwie 180 koni, zaledwie albo nie zaledwie, dlatego że prędkość maksymalna to aż 95 km na godzinę. A natomiast motorówka rozpędzała się do 10. Myślicie, że mało będzie niedzielnych odcinków tego typu, jak Wam się spodoba? Zobaczcie to. Mówisz, Mariusz, że to jest wóz dowodzenia.
Wóz dowodzenia.
Wóz dowodzenia i ma bardzo wiele fajnych...
Jest całe wyposażenie w środku, zostało zachowane. Teraz możemy sobie zobaczyć, jak mechanizmy zostały zabudowane.
A powiedz mi, kto tutaj siedział za operatora, bo ja siebie nie widzę, <laughs> żebym ja tu się...
Powiem tak, jest kopuła.
Mhm.
Kierowca głowę wkłada w tą kopułę. Naprawdę jest to klaustrofobicznie. Na szczęście ma tutaj wszędzie na tych rantach, ostrych krawędziach kawałki gumy, ale generalnie jak prowadzę, to się wychylam głowę na zewnątrz, siadam obok fotela na podłodze i sobie kieruję. I wtedy jestem w stanie jakoś tam <laughs> ogarnąć to.
No tak, bo pasażer ma troszkę lepiej, bo troszkę niżej jest ten fotel, ale myślę, że
Ma gorzej, jeżeli wsiądzie, bo ma jeszcze stolik taki do map, który to wszystko w kolana wszędzie uwiera, nie?
Gorzej? Aha. Przechodząc dalej, z tyłu mamy motor zabudowany, co widzieliśmy.
Już jest silnik, tak. Na dole można zobaczyć, jakby tam się udało, tam jest właśnie ta miska olejowa do silnika. Tak jak już wcześniej mówiłem, pojazd pływający, dwie śruby, prawa, lewa.
Sterowanie też zmyślne. On zwrotny,
Bardzo proste, a no jeden mankament był, bo żeby do wody nim wjechać, trzeba było sprawdzić uszczelki na drzwiach.
Aha.
Jak on się zanurza, to generalnie po wysokość tych lamp on jest cały w wodzie. Jeżeli będą jakieś nieszczelności, no to jest, może się nie wynurzyć.
To już się może nie wynurzyć.
To samo BRDM ma ten problem, nie?
Mhm.
Tylko jest bardziej szczelny, bo ma włazy tylko z góry.
A powiedz mi, jak zwrotność tego w wodzie przy tak małych łopatach kierunkowych?
Da się, nie jest tak źle.
Da się. No bo pojazd ma...
Pływałem po Motławie BRDM-em i to naprawdę zrobiło wrażenie, nie? Ten, co ze mną pływa, powiedział, że więcej ze mną nigdzie nie pojedzie, bo już miał dosyć.
Słuchajcie, jak nie zazdrościć takiej pracy? Pływałem BRD po Motławie, no i fajnie, też bym tak chciał. <laughs> Chociaż ja też już swoje najeździłem.
Dokładnie. Można zobaczyć sobie tutaj stanowisko dowodzenia w radiostacji.
Tutaj mamy, no tak, no prawdziwe stanowisko dowodzenia.
Jeżeli nie mamy tego wyposażenia, to są ławki, jest to
Transportowy pojazd.
transporter piechoty.
5 metrów dalej, albo nawet widzę na oko przejść, skończy się silnik. Mamy drzwiczki do silnika.
Tak.
No właśnie.
Obsługę całą z góry, musimy klapy poodkręcać generalnie.
Mhm. Dobra, zatem ja już Mariusza nie męczę. Dzięki śliczne. Na pewno będziecie chcieli, żeby wystąpił jeszcze w jednym odcinku, bo nie chcę, ale ma wiedzę taką, że łysy mógłby się latami uczyć. Ja. Uff. No, to przejdźmy do podsumowania. Także w podsumowaniu będzie na pewno wiele odcinków. Jeżeli Wam się podobało, koniecznie zostawcie kciuka w górę i jeżeli ktoś nie wie, gdzie takie rzeczy się znajdują, macie link w opisie do Facebooka i możecie odwiedzić to miejsce, bo tak jak powiedziałem na początku, no, fani wszystkich kółek powinni takie miejsca odwiedzać, bo to nie jest normalne, tego nie ma już tak naprawdę, a odcinków o różnych rozwiązaniach mogę robić tutaj co najmniej kolejnych 100. I pamiętajcie, czy to jest pojazd wojskowy, czy to jakikolwiek inny poruszający się po polskich drogach, musi mieć ubezpieczenie. A zatem, jeżeli ma ubezpieczenie, to jest promocja do końca roku na mubi.pl. Wystarczy wejść w link w opisie. A czym jest mubi.pl? A że do końca roku trwa promocja na mubi.pl, to jeżeli ktoś naprawdę nie wie, co to jest mubi.pl albo czym jest mubi.pl, wystarczy wejść w link podany w opisie. I teraz, gdy wejdziemy w ten link, pojawi nam się porównywarka ubezpieczeń OC, AC, NW, na wszystko, co tam sobie tylko życzycie. I teraz, kiedy wprowadzicie wasze dane, dane waszego pojazdu, klikniecie oblicz, wyrzuci wam składkę od najtańszej do najdroższej. Cały myk i cały jakby tutaj magia całej promocji polega na tym, że jeżeli przez podany link w opisie zakupicie tą składkę, w ciągu kilku, kilkunastu dni 150 zł wraca na wasze konto. A że już jesteśmy dalej niż w połowie roku, to promocja została dość ograniczona, jeszcze parę miesięcy i się skończy, a zatem też wszyscy będą mogli odetchnąć już, że nikt o tym nie mówi, ale potem sobie przypomnijcie, że jednak warto było, bo o tym piszecie w komentarzach. Dobra, ja się z Wami żegnam, naprawdę życzę Wam miłej niedzieli, mam nadzieję, że fajny był odcinek i tak naprawdę idę teraz polatać czołgiem. Tak, serio, idę polatać czołgiem, więc Stasiu, idziemy polatać czołgiem, nie? Tak. <laughs> I Wy też możecie, bo naprawdę takie rzeczy tutaj też można robić, więc trzymajcie się. Do zobaczenia w piątek i co? Cześć! Czekać, to Gelenda pojedzie.
No kuca, a potem ktoś serwisuje, nie?
A daj mu mocniej, dobra, lecimy.